Cześć, witam Państwa. Dzisiaj sobie omówimy każdy z angielskich czasów tak pokrótce. W języku angielskim wyróżniamy 12 głównych czasów gramatycznych. Są one podzielone na czasy teraźniejsze, przeszłe, przyszłe oraz ciągłe i perfect, czyli dokonane. Podam Ci teraz po jednym użytecznym zdaniu w każdym z tych czasów wraz z krótkim omówieniem, czym się dany czas charakteryzuje. Teraźniejszość, czyli present. Present simple. Czas teraźniejszy prosty. Używany do nawyków i rutyny, faktów i prawd ogólnych, uczuć, opinii oraz stanów. Zawsze rano piję kawę. I always drink coffee in the morning. I always drink coffee in the morning. Present continuous. Czas teraźniejszy ciągły, czyli coś dzieje się teraz, tymczasowo lub mówimy o planach na najbliższą przyszłość. Szukam nowej pracy. I'm looking for a new job. I'm looking for a new job. Tutaj na chwilę się zatrzymamy, bo w tym miejscu jeszcze warto uwzględnić konstrukcję going to, a dokładniej to be going to, której używamy do planów i zamiarów. Co teraz masz zamiar zrobić? What are you going to do now? What are you going to do now? Czym się różnią present continuous od be going to? Present continuous brzmi jak coś już dogadanego, zorganizowanego, czyli jest to mocniej pewne. Natomiast going to brzmi jak plan albo intencja, niekoniecznie już ustalona w szczegółach. No i takie dwa przykłady. I'm starting a diet on Monday. Zaczynam dietę w poniedziałek. Jest to ustalone, konkretna data, brzmi bardziej pewnie. Natomiast I'm going to start a diet. Zamierzam przejść na dietę. Jest to pewien zamiar, myślę dopiero o tym. Jest to mniej pewne. Present Perfect, czyli czas teraźniejszy dokonany. Używamy, gdy coś właśnie się wydarzyło, albo gdy coś wydarzyło się w przeszłości, ale ma skutek teraz. Zgubiłem portfel. I have lost my wallet. I have lost my wallet. Present Perfect Continuous. Czas teraźniejszy ciągły, dokonany, czyli czynność trwała przez jakiś czas aż do teraz. Czekam na ciebie od 10:00. I've been waiting for you since 10 o'clock. I've been waiting for you since 10 o'clock.
A teraz przechodzimy do przeszłości, czyli past. Past simple. Czas przeszły prosty. Używamy, gdy mówimy o konkretnym momencie w przeszłości. Często z yesterday, last year, in May, ago i tym podobne. Mieszkałem w Chicago. I lived in Chicago. I lived in Chicago. Past continuous. Czas przeszły ciągły. Czynność trwała w konkretnym momencie w przeszłości. Spałem, jak do mnie dzwoniłeś. I was sleeping when you called me. I was sleeping when you called me. Past perfect. Czas zaprzeszły. Używamy, gdy coś wydarzyło się wcześniej niż jakaś inna rzecz w przeszłości. Jest to kolejność zdarzeń w przeszłości. Ona wyszła, zanim przyszedłem. She had left before I arrived. She had left before I arrived. Past Perfect Continuous, czyli czas zaprzeszły ciągły. Mówiąc o czynności ciągłej w przeszłości, która zaczęła się, zanim miała miejsce jakaś inna czynność przeszła. Policja w końcu znalazła mężczyznę, który ukrywał się od miesięcy. The police finally found a man who had been hiding for months. The police finally found the man who had been hiding for months. Przyszłość. Future. Future Simple. Czas przyszły prosty. Używamy do obietnic, decyzji podjętych w chwili mówienia oraz przewidywań, mówiąc o przyszłości. Zadzwonię do ciebie później. I will call you later. I will call you later. Future Continuous. Czas przyszły ciągły. Coś będzie w trakcie trwania w przyszłości. Będą naprawiali dach cały dzień. They will be repairing the roof all day. They will be repairing the roof all day. Future Perfect. Czas przyszły dokonany, czyli jakaś czynność zakończy się przed określonym momentem w przyszłości. Do przyszłego tygodnia skończę projekt. By next week I will have finished the project. By next week I will have finished the project.
Future Perfect Continuous jest to czas przyszły, dokonany, ciągły, czyli czynność będzie trwała aż do danego momentu w przyszłości. W maju minie 5 lat, odkąd tu pracuję, lub do końca maja minie 5 lat, odkąd tu pracuję. By the end of May, I have been working here for 5 years. By the end of May, I'll have been working here for 5 years. Pamiętaj, że ogarnięcie czasów gramatycznych nie jest takie straszne, jakie wygląda. Pocieszę cię teraz. Często uczniowie myślą, że muszą znać wszystkie 12 czasów z podręcznika, a w praktyce native speakerzy na co dzień używają tylko kilku i wcale nie komplikują tego aż tak bardzo, jak ci się to wydaje. Zatem takie najczęściej używane w codziennym życiu są, jest to około 80 lub 90% rozmów. Present Simple do faktów, nawyków, opinii. Na przykład lubię kawę, I like coffee. Ona tu pracuje, she works here i tym podobne. Present Continuous do tego, co się dzieje teraz lub planów na przyszłość. Pracuję teraz. I'm working right now. Past Simple, najczęściej używany czas przeszły, konkretny moment. Poszedłem wczoraj do kina. I went to the cinema yesterday. Present Perfect. Doświadczenia, skutki. Już lub jeszcze. Zgubiłem klucze. I have lost my keys. Future Simple, czyli po prostu proste will. Szybkie decyzje, obietnice i przewidywania. Jutro będzie padać. It will rain tomorrow. I jeszcze bardzo często używana konstrukcja going to. Plany i zamiary. Zamierzam kupić nowy telefon. I'm going to buy a new phone. Ile jest angielskich czasów gramatycznych? W internecie różne źródła podają różną liczbę, bo wszystko zależy od sposobu klasyfikacji. Oficjalnie w języku angielskim mówi się o 12 głównych czasach gramatycznych, powstających z połączenia 12 głównych czasów, czyli 3 okresy present, past i future, razy 4 aspekty, czyli simple, continuous, perfect i perfect continuous, co nam łącznie daje 12 czasów. Zatem dlaczego niektóre źródła podają inną liczbę? Niektórzy pomijają future continuous, perfect continuous, bo rzadko się używa w codziennej mowie, a inni zaś liczą going to plus continuous lub modalne formy przyszłości osobno. A jeszcze inne źródła wliczają konstrukcje z modal verbs can, must, should jako osobne czasy. A jak to wygląda w praktyce codziennej? Native speakerzy używają głównie 5-6 czasów. Present Simple, Present Continuous, Past Simple, Present Perfect, Future Simple i oczywiście konstrukcji be going to. Reszta czasów Perfect Continuous, Future Perfect pojawia się głównie w piśmie, opowiadaniach i formalnym języku.
A za jakiś czas na tym kanale pojawi się również bardziej szczegółowe omówienie wszystkich tych czasów. Jeśli nie chcesz przegapić tej lekcji, zostaw subskrypcję na tym kanale. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi wiele pomaga. Oczywiście wszystkie te czasy mają jeszcze parę innych zastosowań, czyli sytuacji, w których ich używamy, np. tytuły artykułów i tym podobne piszemy w czasie Present Simple. Ale o tych wszystkich niuansach i szczegółach dowiesz się z moich poszczególnych lekcji. W każdej z tych lekcji dokładnie omawiam konkretny czas gramatyczny. Wszystkie angielskie czasy znajdziesz również w moim kursie Angielski od zera do bohatera. Linki do wszystkich tych lekcji i kursu zostawiam w opisie. Have a nice day and see you soon.
A jeżeli chciałbyś kontynuować naukę języka angielskiego ze mną, to chciałbym Ci pokazać mój kurs Angielski od zera do bohatera. Jest to kurs krok po kroku. Całą ofertę kursu zobaczysz na www.elanguages.pl. Link Wam zostawiam w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Na razie i cześć.